Uwaga, uwaga, dzień dobry, słuchajcie, gdzie my jesteśmy. Dolecieliśmy, słuchajcie, na nasze wakacje i to jest nasz widok z naszego balkonu. Boże, jak mi razi słońce, Boże, jest tak gorąco. W ogóle, wiecie, takie zderzenie temperatur, nie? Co w Polsce, a co tutaj. Więc tak to wygląda z naszego balkonu. W ogóle nie ma wiatru, a tutaj jak osoby były, to mówili, bo tutaj w lutym bardzo mocno wiało. Patrzcie, w ogóle nie ma wiatru, nic się totalnie nie rusza, także jest naprawdę pogoda piękna. Ale dzisiaj trochę chmurek jest, ale te chmurki już tutaj odchodzą i będzie pięknie. My dopiero przyjechaliśmy wczoraj o dwudziestej trzeciej na ich czas tutaj, także wiecie, poszliśmy tylko szybko coś zjeść i od razu spać. Ja jeszcze trochę jestem trochę zaspana, bo o dziewiąta dzisiaj się obudziliśmy, bo chyba do dziesiątej jest śniadanko, także idziemy na śniadanko, więc potem wam na spokojnie wszystko tutaj pokażę. Jeszcze jestem trochę zaspana, ale mówię, muszę już nagrywać, muszę już zacząć nagrywać. Oczywiście później wam pokażę nasz pokój. Teraz ubrałam sobie tą sukieneczkę z Juicy, a ty co ubierasz?
Też koszulka i ręki.
Białe spodenki i koszuleczkę, tak? Z All Saints. O, jaki piękny! Zbieramy się i lecimy na śniadanko. Dobra, słuchajcie, idziemy właśnie na śniadanie. Byliśmy teraz na takim spotkaniu, jak to się nazywa, z rezydentem, tak? Pan tłumaczył, jakieś tam są wycieczki w ogóle. No i oczywiście moje dziecko się uparło, że ono na kłady chce jechać na pustynię i na wielbłądach jeździć, chociaż ja nie chcę, żebyś na wielbłądach jeździł, bo mi jest szkoda tych zwierząt.
Ja ciebie wymienię na wielbłąda.
No ciekawe, ile ci dadzą wielbłądów za mnie, co? Idziemy, ale słuchajcie, pogoda dzisiaj, takie chmurki są na niebie, ale widać, że się rozpogadza, ale jest bardzo, bardzo ciepło. Tutaj na pogodzie pokazuje dwadzieścia sześć stopni, ale i tak jest myślę więcej. Idziemy teraz właśnie na śniadanie, mamy godzinę dziesiątą siedem i idziemy jeść, bo jestem taka głodna. Co tam dzisiaj było zapodane na śniadanko?
Jeszcze tutaj jajeczko jest, no ale
Ale to już jest twój drugi talerz zapełniony, nie? Tutaj all inclusive jest, no to trzeba korzystać, prawda?
zapłacone.
Zapo- Jaki to jest ananasowy, je, a jaki on jest słodki, a on to tak pije.
Soczek tutaj.
I to dlatego jesteś taki słodki, tak? A ja, słuchajcie, zapodałam sobie, to już jest mój trzeci naleśnik, dlatego już go nie dokończyłam. Croissant, bułeczki, no i sobie jemy, mam soczek jabłkowy i lecimy zaraz do pokoju po pieniążki, jeszcze się wykąpać na spokojnie i w ogóle to jest jakiś shopping center, także oczywiście wam pokażę. Chcę kupić jakiegoś Red Bulla, jakiegoś chipsa, bo dzisiaj mam urodziny i trzeba zrobić imprezkę. Zrobimy naszą własną imprezkę?
Zrobimy.
Tak! Co tutaj się dzieje? Po śniadanku pompowane są balony, słuchajcie, dwa zero. Nie, ej, ja jeszcze nie mam dwudziestu lat, prawda?
Nie w ogóle.
Jeszcze mam osiemnaście, jeszcze mam osiemnaście. Słuchajcie, ja w ogóle, jak byłam na przedłużaniu włosów teraz, na podciągnięciu, tam była taka ankieta, żeby wpisać, ile ma się lat. I wiecie, że ja wpisałam, że mam osiemnaście lat i potem mówię, Boże, Marta do Marty, wpisałam, że ja mam osiemnaście lat. No i trudno, jeszcze, jeszcze mam osiemnaście lat, jeszcze się to mnie trzyma. Jeszcze nie mam dwójki z przodu. Już chyba trzeba się przyzwyczaić, że już minęło naście i teraz będzie dziesięć, a potem czterdzieści, pięćdziesiąt.
I potem sto.
Byliśmy na basenie i mówię, dobra, że sobie zaraz wam tam coś nagram, nie? I ja się tak rozłożyłam na tym leżaku i leżałam. Michał poszedł tam do jakiegoś akwaparku zobaczyć tego, ale mówi, że trochę tam zimna woda jeszcze, bo...
Wieje strasznie.
Aha, no bo teraz wieje, zaczęło wiać, ale wiecie, to jest taki wiatr przyjemny, że... Bo jest strasznie gorąco i ten wiatr jest przyjemny, ale no trochę zaczęło teraz wiać, bo od kiedy my przyjechaliśmy, to od jutra mają zacząć się upały, ale ten basen, na którym my byliśmy, bo tu jest milion basenów, to jest tak ogromny obiekt. Ja myślałam, że są tylko, wiecie, budynki z tej strony, z tej, basen tutaj, plaża i, i koniec. A to po prostu pomiędzy, tam, tu. Naprawdę trzeba się nachodzić, żeby dojść do tego hotelu, ale wiecie, zaczęło trochę wiać, ale mówię, to jest taki ciepły, przyjemny wiaterek, a od jutra mają być takie upały. W środę ma być trzydzieści ileś stopni i słońce bezchmurne niebo, bez wiatru, także to będzie taki, wiecie, typowy skwar, ale fajnie, no. Ja już się w ogóle opaliłam, ale ty też masz takie ręce opalone.
Ja się boję, że będę, będziemy piekło.
Ja kupiłam ten, ten, ten.
Ja się słabo opalam.
I patrzcie, mogłam tak, o, widzicie?
W sensie...
Jaka jest tutaj już trochę różnica, ale leżałam naprawdę, no z pół godzinki na tym słońcu, bo zrobiły się chmurki, lecimy teraz na obiad, pokażę wam, jak to tam wygląda. A tak wygląda nasz domek z zewnątrz. Na dole chyba jest pięć, tak? Na dole jest pięć mieszka- mieszkań, apartamentów i na górze też. I nasz, który to jest balkon?
Tutaj.
Tutaj ten. O, pan otworzył, bo pan przyszedł posprzątać. Także super, fajnie. Lecimy na obiadek i obiadek jest aż tam, tam, tam. Jest dużo restauracji do wyboru. Spóźniliśmy się trochę na obiad i już mniej rzeczy tutaj jest, bo tam było wiele więcej, wiecie, były zamknięte do obiad do czternastej chyba, my jesteśmy czternasta trzydzieści pięć, ale jeszcze było, mam jakieś fryteczki. Te mięso mi się nie podoba, ale to jest wołowina, a wołowina jest w Big Macu, tak?
Wołowinka.
A ja jem Big Maca, tak?
Ja myślę, że jakaś pochodna wołowina w Big Macu, ale...
Ale, ale będzie. No i wziąłem sobie jeszcze ogórki, tylko boję się, bo oni te ogórki mieli z tą skórką, a to jest ta skórka i sobie przekroję, bo ja się boję tej zemsty faraona z tej wody. No i mamy soczki, no i tutaj tak to wygląda, że tutaj są takie warzywka, tam dalej też. I właśnie tam dalej z zakrętem jest to takie mięsa i w ogóle tutaj są soki. No i to jest jedna z restauracji, ale tylko tutaj chyba są obiady i śniadania, bo kolacje, kolacje tutaj też są, ale są inne restauracje, że taka włoska, niemiecka, także na kolację uderzymy w tę restaurację, co? Muszę ubrać jakąś ładną sukienkę, pomalować się, bo dzisiaj it's my birthday, it's my birthday, I will spend my money. Poproszę money.
Spoko. Ile, ile chcesz?
Dasz ma?
Dolara ci mogę dać.
Patrzcie, przyszliśmy teraz, w ogóle mieliśmy drzemkę i Michał mnie zaczął budzić, a ja mówię, zostaw mnie jeszcze dwie minuty, jeszcze dwie. Przyszliśmy przez taki długi, długi pomost, tam jest nasz hotel i patrzcie, jaki jest piękny zachód słońca. Do bajka, ale dobra, kończę, bo on mówi, zrób mi zdjęcie, zrób mi zdjęcie, więc idę zrobić zdjęcie i zaraz pogadamy do was.
No, rób.
A z tego spacerku z pomostu, słuchajcie, przywędrowaliśmy do restauracji, bo, bo mówiłam wam, tu jest parę restauracji i teraz jesteśmy w takiej restauracji włoskiej. Wygląda, o, tam jest Michał. Wygląda no tak, tutaj są jakieś warzywa, owoce, sosy, nie, owoców tu nie ma, owoce są gdzieś dalej. Tam pan robi pizzę normalnie na żywo, <laughs> na żywo, no normalnie wiecie, przy was przybliżę wam trochę, uwaga, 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 nie widać tam tego pana, a tam właśnie ludzie... Super, dziękujemy za zasłonienie widoków. Tam robią pizzę i właśnie Michał przyniósł. Z czym masz pizzę?
A, z serem i z szynką. Chociaż to, to jak parówka trochę wygląda.
Włochy słyną z pizzy, nie?
Ty no, chyba wydaje mi się, że tak.
I z makaronu, tak?
No.
Dobrze mówię?
No tak.
No, a ja mam samą margaritę i soczek, także pijemy. I, i w ogóle zaraz wam coś ciekawego powiem. Boże, wróciliśmy, o, teraz nie widać, bo się światło tak pali, ale ja mam tak zjarane czoło, nos i tutaj, patrzcie, a my byliśmy za czterdzieści minut na słońcu. Pokaż swoją rękę.
Flaga Polski.
Tutaj ma czerwone, no tego nie widać w kamerze, tak, a tu ma białe. Ale twarz jaką masz ładną. Flaga Polski normalnie. Dobrze, wszyscy wiedzą, skąd jesteś.
Ty sobie czoło opaliłaś, nie?
No ale my na tym słońcu za czterdzieści minut byliśmy, byliśmy i to jest jeszcze najśmieszniejsze to, że te słońce nie było takie, wiecie, bo chmury były na tym niebie i to były takie małe chmurki, ale no i tak były i no to nie było takie słońce, a jutro ma być samo słońce, także no jutro wrócimy, ale ja nie wiem, czemu w ogóle się na czerwono opaliłam, nigdy się na czerwono, ale nie, no dobra, bo widzę nogi od razu na brązowo poszły, ale tutaj na czerwono i tutaj też, ale to wtedy się na brązowo, bo ja się od razu opalam na brązowo. Ale dobra, słuchajcie, muszę wam powiedzieć, co dostałam na urodziny. Ja już to wiedziałam wcześniej, że to dostanę, bo sam się Michał zdradził. Zaczęłam mu o czymś czytać, nie? I on do mnie nagle mówi, przeglądałaś mój telefon? A ja mu przysięgam, nic nie przeglądałam. Także już mi to dało zieloną lampkę, mówię, dobra, wiem, co chyba będzie w Egipcie. No i teraz mieliśmy w dzień drzemkę i ja jeszcze jak on już tam zasnął, to była jakoś szesnasta trzydzieści i mówię, ustawię budzik na siedemnastą dwadzieścia, bo siedemnasta czterdzieści sześć miał być zachód słońca. No i ja ustawiłam budzik na siedemnastą dwadzieścia. Ja nie spałam, to tak przysypiałam, ale już mi było tak dobrze i patrzę na zegarek szesnasta pięćdziesiąt sześć, a siedemnasta dwadzieścia budzik, mówię, nie, dobra, pójdziemy jutro na ten zachód i włączyłam ten budzik, ale słyszę później, że on już się obudził. Wchodzi mi do łóżka i wstawaj, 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 idziemy na zachód słońca, idziemy na zachód słońca i cały czas mnie męczy, nie? A ja ci powiedziałam, nie, jeszcze dziesięć minut, a potem ty powiedziałeś, że nie, powiedziałam, to jeszcze pięć minut, nie, to jeszcze dwie minuty i mnie zostawiłeś i poszłeś do toalety.
Twarde negocjacje były.
Tak, wynegocjowałam, wynegocjowałam. No i poszliśmy na zachód słońca, wam pokazywałam, jak to na tym pomoście wygląda. No i nagle miałam się chyba odwrócić, tak? I się odwróciłam i miałam nakładany na rękę pierścionek. Ale zanim, słuchajcie, tutaj zaczną się jakieś gratulacje, to to nie są zaręczyny. To jest tak zwany promise ring. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, przybliżę trochę. Promise ring możecie sobie poczytać, ale ogółem to jest taki pierścionek, można powiedzieć, przedzaręczynowy, no ale taki, no wiecie, pierścionek po prostu ma jakby pokazać, że ta druga osoba, która ci to daje, ma wobec ciebie szczere uczucia, że wiecie, że to nie jest na przykład, że tylko dla zabawy, to są szczere uczucia, sygnalizuje to, wiecie, taką miłość, no i po prostu tak sygnalizuje obietnicę pewną, o, obietnicę późniejszych zaręczyn. Tak? A jak on się to tak siedzi, tutaj się speszył, jak to mówię. Siedzi i się patrzy, wstydzisz się?
Nie, tak sobie myślę, co ja zrobiłem.
Spadaj! Przy dawaniu tego pierścionka Promise Ring go, go się w ogóle nosi na drugiej ręce niż zaręczynowy. On jest taki mniej wystawny, mniej kosztowny. Nie klęka się przy dawaniu go, nie mówi się, wiecie, jakichś takich rzeczy, tylko powiedział, że no, że mnie kochasz i że po prostu no. No, także to jest Promise Ring. Możecie sobie poczytać, bo to naprawdę teraz dopiero to do Polski dopiero tak wchodzi, ale i tak jest dosyć popularne. Ja to już spotkałam z rok temu na TikToku, bo to bardzo popularne jest w Ameryce. Także dostałam taki Promise Ring, pokażę wam teraz z bliska. Patrzcie, o, wyostrza się, wyostrza się. Szkoda, że teraz nie ma flesza, bo on tak pięknie błyszczy. Teraz widać trochę, jak on się pięknie mieni. I słuchajcie, wcale go sobie sama nie wybierałam, prawda?
Nie.
Wcale go sama nie wybrałam.
No co?
Dawno, z dwa, trzy miesiące temu upatrzyłam sobie ten pierścionek i ja po prostu upatrzyłam go sobie, bo mi się bardzo podobał, gdzieś go zobaczyłam na TikToku i po prostu tak mi się podobał. Mówię, o, ale piękny, ale piękny pierścionek. No i miesiąc temu już jakoś Michał przyszedł z tym takim do mierzenia palca i zmierzył mi palec i dobrze wymierzył. Dostałam. Także dziękuję bardzo za obietnicę złożoną mi, że mnie kochasz. Kochasz mnie?
Tak.
<laughs> Powiedziałeś to, jakby ktoś ci stał z pistoletem podłożonym. Dobra, słuchajcie, kochani, idziemy spać, widzimy się jutro. Pa! Dzień dobry, witam was w kolejnym dniu. Teraz trochę widać, jak mam to czoło, ten nos i tutaj opalone, ale to dopiero początek. Dzisiaj jakie słoneczko jest ładne, także dzisiaj jaramy się na machoń. Jesteśmy na śniadanku i chciałam wam pokazać, co jest tutaj moim must have'em na śniadanie. I w Turcji też były takie placuszki, ale nie wiem, gdzie były lepsze, bo to takie pancake'i, ale w Turcji pamiętam też na zawsze na śniadanie jadłam to i tutaj też, także już wam pokazuję. Patrzcie, to są takie, teraz jeszcze wzięłam gofra takiego, bo są gofry, ale to są takie malutkie pancake'i, one są po prostu prze, prze, przepyszne. A Michał, widzę, wziął sobie jakiś jogurt z płatkami, bułeczki, croissanty, masełka i poszedł jeszcze wziąć te naleśniczki sobie. Także jemy śniadanko, jest godzina dziesiąta czterdzieści pięć. Jestem na Instagramie nowym moim, bo dodałam nową fotkę wakacyjną. Tutaj je zasłaniam wam, także możecie wpadać i sprawdzać. Kinia Wiczynska, a ja sobie zajadam śniadanko. Ale ty się lubisz opalać, co?
No.
Uwielbia, teraz się opala na brzuchu, przed chwilą na tego, na pleckach był. Ja tu mam obok leżaczek i słuchajcie, też się już tutaj opalam, tego tak nie widać, ale jesteśmy teraz nad tym basenem. Tam jest taki basen główny, znaczy tutaj jest pełno tych basenów i wszędzie jest basen i wszędzie są ludzie za tymi domkami, tam za tamtymi domkami jest basen, tylko tutaj, gdzie jest najwięcej ludzi, o tam jest basen podgrzewany, bo słuchajcie, kiedy my tu przyjechaliśmy, to tutaj dopiero kiedy my przyjechaliśmy, zaczęły być upały, bo tutaj było tak po trzydzieści trzy, co ja gadam, po trzydzieści, po dwadzieścia trzy stopnie, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery i właśnie tam jest woda podgrzewana, a my przyjechaliśmy na dzień dzisiejszy, mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści stopni, w środę ma być trzydzieści parę, kurczę, wiaterek trochę wieje, nie wiem, czy nie będziemy przerywać, czy będziemy słuchać, ale ten wiaterek jest taki przyjemny, bo jest naprawdę gorąco, więc on jest tutaj przyjemny, no ale powiem wam, że tutaj jest woda nieogrzewana i wiecie, ona dopiero zaczyna się nagrzewać i ona jest, kurczę, Trochę zimna, nie taka, wiecie, nie taka zimna mega, ludzie pływają normalnie w tej wodzie, ale jest o wiele na przykład zimniejsza niż tam, bo tam jest podgrzewana i tam jest kurczę jak w wannie po prostu, także jeżeli chcecie się schłodzić, to tam nie, o. I tutaj dalej jest basen, no po prostu wszędzie baseny, a tam jest plaża i na tej plaży są takie łóżka. Tak za około pół godzinki, wydaje mi się, pójdziemy na plażę. To jest jedna dwudziesta tego hotelu, on jest naprawdę ogromny. Ja się śmiałam, że on jest taki duży jak Elbląg, jak miasto, w którym mieszkam, bo po prostu wszędzie, wszędzie są takie właśnie szeregi tych domków. Znalazłam, słuchajcie, miejsca nad tym basenem podgrzewanym, na tym głównym, bo szłam stamtąd, my byliśmy, dokładnie już wam pokazuję, tam i szłam stamtąd po lody, do takiego sports baru, ten sports, sports bar jest tam i szłam po lody i idę sobie tutaj tą dróżką, idę, idę, idę i patrzę, leżą dwa leżaki i mówię do Michała, wracam się, mówię szybko, ej, dawaj. I tutaj jest właśnie ten basen podgrzewany, tylko no tutaj już jest dużo ludzi, pełno, tam już się kąpią i w ogóle dużo leżaków się zwolniło, bo już jest pora obiadowa. Obiad tutaj jest od dwunastej chyba do... Do której jest obiad? piętnasta?
Może tak być.
Coś takiego. I ludzie zaczęli iść na obiad, albo tutaj ludzie na przykład wychodzą o siódmej, bo od siódmej jest śniadanie. Wychodzą od siódmej, idą na śniadanie i już potem są głodni, a my... I co, cieplejsza tutaj, co?
No.
Tu jest taka idealna woda, taka, taka naprawdę ciepła jest, bo ona jest tu podgrzewana. No i ludzie mówią, że wychodzą o siódmej na śniadanie i potem idą, już potem są głodni, a my jesteśmy...
Miłego dnia.
A wzajemnie, dziękujemy.
Cześć, wszystko dobrze?
Tak, dobrze.
Ale są na świecie dziecinia,
A, jak ładnie! Chrząszcz, to jak ładnie mówią, no. Tutaj dużo właśnie obsługi, mówi po polsku różne rzeczy. Cześć, jak się masz? Jak tam byliśmy w tej galerii, w tym centrum i tam wiecie, sprzedają jakieś tam podróbki w ogóle. Cześć, zapraszam, zapraszam, Polska. A będziesz jak w Turcji?
Taniej niż w Biedronce.
Taniej niż w Biedronce. Andrzej, chodź tu, bo oni znają jakieś jedno polskie imię i do mojego taty, Andrzej, chodź tu, Andrzej, Andrzej. A mój tata tak się negocjował, że nie wiem, co my tam kupowaliśmy. My kupowaliśmy sziszę na pewno.
osiemdziesiąt procent taniej wszystko kupować.
Tak, my kupowaliśmy sziszę, a mój tata tam w ogóle on zaproponował, nie wiem ile, pięćdziesiąt dolarów, a kupiliśmy za dziesięć chyba. Mój tata tak się negocjował, że, że no, on mówił, pójdę kupić indziej i nie kupię, a nie, idę. A on mówi, nie, że nie sprzeda taniej, a mój tata bye bye i udaje, że idzie, on no, no, Andrzej, Andrzej, chodź tu. I mu sprzedawali taniej. Także jesteśmy teraz sobie nad tym basenem. Michał sobie pływa, ja już jestem też mokra, bo się przed chwilą weszłam do basenu i sobie chillujemy. Ja jeszcze nie jestem głodna, a ty? Jesteś głodny?
Jakby dali coś, to bym nie odmówił, ale tak, żeby iść, to nie.
Ej, wiesz, kotek, co ja bym chciała? Tego loda ze Sports Baru czekoladowego.
Nie wiem. No to słuchaj, tutaj cały czas prosto.
Nie, ja mam urodziny. Idź weź loda.
Nie.
Dobrze.
Siema.
Siema!
Jak masz na imię?
Kinga.
Jesteś ładnia, a ty jak masz na imię?
O, dziękuję.
A ja Grzegorz Brzezinkiewicz.
O.
Cześć.
<laughs> Ale to naprawdę fajnie. Ja się ogółem bałam o obsługę, bo się nasłuchałam o Egipcie, że tu niebezpiecznie jest, że blondynki tutaj jest niebezpiecznie, że nawet w hotelach, a tu totalnie nic. Ja nawet byłam sam na sam właśnie jest tutaj z obsługą, bo Michała na przykład nie było, albo wracałam do pokoju i tam wszedł taki pan, y, zaczął pukać, on chce posprzątać i tam mi tłumaczył, że on tutaj będzie codziennie sprzątał właśnie, czy się na to zgadzam. Też tutaj sama siedziałam, to podszedł do mnie jakiś pan i mówi hello princess. No i tak właśnie bardzo, bardzo są kulturalni. Nie ma takiego czegoś, że na przykład oni patrzą na ciebie jakoś tak, wiecie, pod kątem seksualnym, na przykład, że patrzą na tyłek czy coś, bo się też bałam, nasłuchałam się takich rzeczy. Nie, totalnie nie. Ja się tu naprawdę czuję bezpiecznie, naprawdę bezpiecznie. No fajnie, fajnie, ale to może też zależy od hotelu, nie? To jest hotel na dosyć wysokim poziomie, bo są różne w Egipcie. Nasłuchałam się też, że właśnie, że w tych takich słabszych hotelach, takich wiecie, niesprawdzonych, na przykład to tam się dzieją takie rzeczy, że na przykład dotykają ci czy coś, ale tutaj nie, totalnie jest naprawdę bezpiecznie. Także jak do Egiptu chcecie lecieć, to jak na razie, dopiero drugi dzień pobytu, Albatros Sea World jesteśmy, Marsa Alam, na razie naprawdę polecam. Fajowo jest. Dobra, witam kolejnego dnia. Ja już jestem w stroju, połączyłam sobie ten strój z Wiktorii, do tego topu z Shein, bo do niego nie przyszła mi góra, ale myślę, że wygląda to spoko. I słuchajcie, wiecie co się stało? Oczywiście, no przecież ja się przedtem tak zabezpieczałam, tak dbałam. Złapałam zemstę faraona. Ale powiem wam, przeszłam ją, to co w porównaniu do Turcji, to po prostu przeszłam ją zajebiście, za przeproszeniem. Wczoraj wieczorem już coś mi nie pasowało. No i już wiecie, już mi się trochę bardziej chciało, nie wiem jak ładnie powiedzieć, nie będę ładnie mówiła kupa, no po prostu, no chciało mi się bardziej kupę. I tak już pod, podchodziło to trochę pod biegunkę i mówię, aha, muszę szybko wziąć ten nifuroksazyd, bo ten nifuroksazyd, bo stoperan normalny nie działa na, na to tutaj, ale ten nifuroksazyd działa. No i wzięłam dwie tabletki tego nifuroks-, nifuroksazydu. Wczoraj siedzieliśmy tam, wiecie, w takim barze i siedzieliśmy sobie w tym głównym barze i mieliśmy wypić drinka i wrócić do domku, bo już byłam zmęczona i mieliśmy iść szybciej spać. Przed dwudziestą pierwszą tutaj było. No ale poznaliśmy się tutaj z moją Wicką i właśnie ona tam jeszcze poznała się z innymi i siedzieliśmy wszyscy razem i wróciliśmy tutaj przed północą do hotelu, a mieliśmy iść tylko tam na chwilę, ale wróciliśmy przed północą, było, wiecie, fajna gadka, fajnie się gadało, było naprawdę fajnie. Tak nam szybko czas zleciał, że masakra. I wróciliśmy do pokoju i ja od razu wzięłam się za ten nifuroksazyd. No i wszystko niby było dobrze, przygotowuję się do snu, została tam jakaś godzinka do snu, wszystko dobrze, godzinka. Zostało jakieś już tak dziesięć piętnaście minutek do snu, wszystko było dobrze, no i dobra, Michał już zamknął drzwi, już się położył, ja się kładę, no i wiecie, no i tak nie mogę zasnąć. No i tak obracam się z tej strony na stronę i mówię, mam w głowie lekki helikopter, ale tak sobie myślę, no przecież ja nie wypijam dużo, ja wypiłam ze dwa, trzy drinki, a tutaj w tych drinkach nie ma tak dużo alkoholu, no i sobie myślę, no i się zaczęło. No i obracam się z tej strony na stronę i nagle mm, bierze mnie na wymioty, no i szybko do toalety, no i zwymiotowałam, zwymiotowałam dosyć dużo, ale wymiotowałam tylko raz. Później po dwudziestej tak jakoś tak znowu miałam takie, wiecie, Odbijało mi się, ale nie chciałam wymiotować. Odbijało mi się, nie chciałam wymiotować, to było już po pierwszej w nocy. Obudziłam już oczywiście Michała. On tam ze mną siedział, zrobił mi herbatę. Ja wzięłam te wszystkie leki. No i siedziałam, siedziałam i jakoś w końcu zasnęłam. Dzisiaj się obudziłam i zero. Przeszło. Także myślę, że przeszłam, mam nadzieję, że przeszłam już tą zemstę faraona, a ja naprawdę uważałam, ale myślę, bo wyczytałam, że tak łagodnie przeszłam przez to, że brałam ten enterol, te probiotyki, ja tego masę brałam, ja to jeszcze ze sobą przewiozłam, tutaj to biorę, także myślę, że mogłam to złapać, ale po prostu przeszło bardzo łagodnie i mam nadzieję, że już nie wróci, bo dzisiaj jest kurde trzydzieści stopni, świeci słońce, ja już jestem gotowa na plażę, Michał poszedł po śniadanie, bo tak jeszcze mówi, dobra, to nie wychodź, jeszcze poleż sobie, że przyniesie mi do pokoju po prostu, żeby, wiecie, żeby zaraz nie wyszła i żeby zaraz mi się znowu okazało, że źle się czuję. Ale nie, no wiecie, wstałam z tego łóżka, ubrałam już strój kąpielowy, pochodziłam, jeszcze gadałam z moją Eweliną od paznokci, tam jej opowiadałam, ona mi opowiadała i czuję się naprawdę fajnie, tylko czuję, że potrzebuję jakiegoś Red Bulla, bo taka jestem trochę śpiąca. Po dziewiątej, ja poszłam spać jakoś po pierwszej, tak to wygląda, ale Boże, mam nadzieję, że ja już to przeszłam i że to nie wróci i że nie będzie tak jak w Turcji, bo w Turcji to była masakra, w ogóle to była moja najgorsza choroba, jaką miałam. Także pamiętajcie, Egipt, zabezpieczajcie się, chociaż ja i tak się, ale wiecie co wczoraj zjadłam? Truskawki. Oni rozdawali truskawki i te ich głupie truskawki były pewnie myte w ich wodzie, ale ja zanim je zjadłam, to umyłam jeszcze w tej wodzie, wodzie butelkowej, ale myślę, że to przez te truskawki było, bo Michał też zwymiotował. Michał też zwymiotował, także mogło nas złapać, ale ja też go przeleczyłam tymi wszystkimi enterolami, dawałam mu te dawki wszystkie, także też go przeleczyłam, też go przygotowałam na to. No i mam nadzieję, że już przeszło. Też właśnie poznaliśmy z takim panem, który też jeden dzień miał biegunkę tylko, też się przygotowywał i też przeszło, także naprawdę przeszliśmy to bardzo dobrze. W ogóle w razie czego to jest klinika, taki szpital, więc dwadzieścia cztery godziny na dobę i tam nawet się kartka po polsku, wszystko pisze po polsku, że przyjmują polskie ubezpieczenie. Także już wczoraj siedzimy z Michałem i ja do niego mówię, słuchaj, jeżeli w ciągu dwudziestu do trzydziestu minut pójdę jeszcze raz wymiotować, to już idź po tego lekarza, bo to już będzie wiadome, że to jest to. Ale zwymiotowałam tylko raz i koniec. Także mam nadzieję, że tak zostanie, więc teraz zbieramy się, czekam na niego i lecimy na plażę. I w ogóle ten odcinek już będzie za długi, ten jeden, już muszę drugi nagrywać, a dopiero tutaj taki naprawdę drugi pełny dzień jesteśmy. No to trochę odcinków wam nagram, ale to fajnie. Dobra, lecimy na plażę, pa! Przyszliśmy już nad basen, Michał teraz poszedł po lody, bo oczywiście uparłam się na lody, a ja plażing, smażing, po prostu dzisiaj tak słońce wali, ale znowu są takie mini chmurki, widzicie, one są takie mini, cały czas wali, więc jest po prostu cudownie. No i tutaj mówię, nad tym głównym basenem jest już trochę więcej ludzi. Teraz czekam na Michała, aż przyniesie lody. To są właśnie te lody i ja poprosiłam dwa, bo one są tak pyszne i to chyba od nich też się może robić ta zemsta, ale mam nadzieję, że już ją przeszłam i że już więcej faraon nie będzie chciał się na mnie zemścić, ale tym lodom po prostu się nie da oprzeć, a mi...
Bo on się wkurza, jak za darmo się je, nie? Na all inclusive się denerwuje, nie?
A na all inclusive, a ty masz mango.
Ja mam mango, też właśnie dwa kubeczki.
I też, i też dwa sobie Ale no przepyszne są te lody, także wcinamy. Leżę właśnie, słuchajcie, na takich łóżkach na plaży. Nie chce mi się wstawać. Słoneczko teraz lekko zaszło, bo mnie wkurzają te chmury. Patrzcie, to są takie maleńkie. Za tymi chmurkami się chowa słońce. Ono tak raz wychodzi, raz nie, ale jutro ma być po prostu bez chmur i trzydzieści trzy stopnie w cieniu, także zarąbiście. I już wam pokazuję, jak to wygląda. Tu jest ten drugi domek, nasz apartament i mamy tak blisko i tutaj jest właśnie to łóżeczko nasze i te łóżeczka tak się rozciągają, rozciągają po całej plaży. Bliżej są leżaki, ale tego tak wam nie będę pokazywać, bo chcę już skończyć ten odcinek i zacząć nagrywać następny. Ale mówię, że tak tutaj wygląda. Mamy takie łóżeczko, tutaj jest od wiatru, bo tutaj czasami bardzo wieje, ale teraz jak możecie spojrzeć na palmy, one się w ogóle nie ruszają. Totalnie nie ma żadnego wiatru dzisiaj. A Michał teraz poszedł do pokoju po pieniążki, bo za dwadzieścia minut idziemy na taką fajną atrakcję, że będziemy wkładali nogi do wody i tam nie będą te pijawki, tylko jakieś inne takie rybki, a potem będzie peeling nóg i maseczka na nogi, także to oczywiście wam nagram w kolejnym odcinku, więc skończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i wyczekujcie kolejnego. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, naciśnijcie dzwoneczek, żeby go nie ominąć, no i będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę. Także żegnam się z wami i widzimy się już za moment. Dla mnie to będzie moment, ale dla was kilka dni, ale wytrzymacie. Pa!